Witam, z tej strony Tropiciel. Poznaliśmy kolejny pojedynek gali K S W osiemdziesiąt dziewięć w Gliwicach. Jest to pojedynek Michała Materli z Pawłem Pawlakiem. Jest to oczywiście pojedynek mistrzowski i o tej walce mówiło się od jakiegoś czasu. Ale też wszystkie znaki na niebie i ziemi podpowiadały nam, że do tego starcia po prostu będzie musiało dojść. W momencie, w którym Mamed nie wyraził zainteresowania walką o tytuł, no ta możliwość automatycznie przypadła Michałowi. A więc postaci, która dla tej kategorii zrobiła bardzo wiele, postaci, która nawet jeśli już nie będzie walczyć, to jej legenda będzie już na zawsze związana z tą kategorią. I z tego właśnie względu nie można powiedzieć, że jest to zły pomysł. Gdyby K S W zestawiło Materlę z Soldiczem, to bym takie zestawienie skrytykował. Natomiast fakt, że rywalem będzie Paweł Pawlak, a Michał jest po dwóch dobrych walkach, no uważam, że te starcie nie tylko jest ciekawe dla kibiców pod względem sportowym, no też jest to ogromna szansa dla Pawlaka, aby pokonać być może najważniejszą postać tej kategorii w naszym kraju, ale też w federacji K S W. Ale przede wszystkim dla samego Michała jest to bardzo ważna walka, gdyż ponownie stanie tutaj przed szansą zdobycia pasa, a bardziej jego odzyskania. Myślę, że każda z walk jest ważna, każda coś znaczy, zawsze pewnie najważniejsza jest ta pierwsza szansa walki o pas, ta, której nie można zmarnować. Ale co jeśli właśnie dzisiaj Michał Materla po raz ostatni będzie próbował odzyskać pas? No może właśnie to jest ten najważniejszy pojedynek, a nie wcale te pierwsze starcie mistrzowskie, czy walka z Mamedem czy Drwalem, czy choćby to głośne starcie z Pudzianem. Tutaj ten pojedynek pozwala Michałowi odzyskać pas i ponownie pozwala stać się królem kategorii średniej. Michał dłużej czeka na odzyskanie tytułu mistrzowskiego niż zajęło mu jego wywalczenie, a następnie jego posiadanie, gdyż od dwa tysiące piętnastego roku minęło prawie osiem lat. W tym czasie Michał miał swoje wzloty i upadki, ale nie potrafił rozpędzić się na tyle, aby nie tylko zdobyć pas, ale też utrzymać serię wygranych. Warto zauważyć, że Michał wpadł w takie koło, w którym to po dwóch wygranych pojawia się porażka, zazwyczaj bardzo dotkliwa, a więc taka, w której no przegrywa poprzez knockout. Obecnie Michał ponownie jest na fali dwóch wygranych, a więc ta obawa o tą porażkę jest bardzo duża.
E, I pewnie poza rywalizacją z Pawlakiem, to również tutaj trzeba będzie powalczyć o to, aby ten schemat przełamać, aby nie przegrać też oczywiście przed czasem. E, co pewnie Paweł Pawlak e, będzie chciał wykonać, tak? Paweł Pawlak to zawodnik młodszy, zawodnik, który oczywiście wygrywa na punkty, ale też potrafi wygrywać przed czasem. I o tym zapominać nie można. Nie można też zapominać o tym, że nikt Pawlaka nie poddał ani nie znokautował, więc jest to zawodnik bardzo twardy, tak? Ta walka będzie wymagała od Michała bycia najlepszą wersją, jaką może jeszcze być. Przede wszystkim, no nie można tutaj popełniać błędów. Każdy z nich zostanie wykorzystany. Nie powinno się też zapominać o tym, że Pawlak wygrywał z Janikowskim przez decyzję. Romanowski z Paczuskim również na punkty, a Materla zarówno Damiana, jak i Radka kończył przed czasem. Walką z Kendallem Grove'em pokazał, że pomimo wszystkiego ten ogień w tym zawodniku nadal płonie. I nie można Michała nie docenić. Materla to zawodnik, który szczególnie teraz równie dobrze ten pas może zdobyć i zaskoczyć, ale może też przegrać i rozczarować. Zależeć to będzie oczywiście od wielu czynników. Może jest to gdzieś zapisane w gwiazdach, że co trzecią walkę przegrywa, ale ja jednak wierzę, że to siedzi gdzieś w głowie i gdzieś przy tej trzeciej walce może następuje takie rozluźnienie, większa pewność siebie, która no nie działa pozytywnie. A po porażce, mimo że ten strach powinien być większy, to jednak Michał pokazuje największą profesurę. I na pewno po porażce wolałbym z Michałem nie walczyć. I tutaj trzeba zrobić wszystko, aby właśnie z takim nastawieniem wyjść do tej walki. Nie być za bardzo pewnym siebie, nie obawiać się rywala, tylko wyjść i zawalczyć tym, co Michał ma najlepsze. Na pewno Pawlak to jeden z tych zawodników, których doświadczeniem no ciężko będzie przełamać. Pawlak ma dwadzieścia siedem walk zawodowych, w tym trzy walki w U F C. Jest to też były mistrz Babilonu. Co tutaj jest najistotniejsze, to to, no że Paweł ma za sobą już walki pięciorundowe. Michał znów do czwartej rundy wychodził raz w dwa tysiące trzynastym roku. A więc no może mieć to znaczenie, no bo z jednej strony możemy powiedzieć, że Paweł będzie chciał Michała szybko znokautować i to jest bardzo prawdopodobne, tak? Ale może to też będzie bardzo oczywiste dla obozu berserkerów i Paweł zdecyduje się wyciągnąć ten pojedynek poza trzecią rundę. No kto wie, jakby to wiele zmieniło, gdyby właśnie Pawlak zaczął grać na czas. Wiadomo, to też może być zgubne. Michał na czterdzieści dwie walki, dwadzieścia sześć wygrywał przed czasem.
E, ale też no, kiedy trzeba było zawalczyć do końca, to e, potrafił to zrobić, więc e, ja bym się o kondycję Michała nie obawiał, ale kto wie, no tutaj Michał też e, najmłodszy nie jest, ale jest zawodnikiem czynnym. Tutaj warto zauważyć, że ta stara ekipa berserkerów, jak Bedorf, Fijałka czy Jewtuszko, no nie walczą, tak? Rozsypali się, a Michał ciągle trenuje i chce być tym najlepszym. I to mi się tutaj bardzo podoba w Michale, bo są zawodnicy, którym już się nie chce, którzy już wręcz nie muszą walczyć, a tutaj mamy wojownika, który chce rywalizować i to na najwyższym możliwym poziomie. Mało kiedy zdarzało się, aby dawny mistrz wrócił po swoje trofeum, tutaj również będzie to zadanie ciężkie. Wiadomo, że zwycięstwo, odzyskanie pasa to tutaj dla Michała opcja e, najciekawsza. No Paweł znów musi obronić pas, ale też możliwie najlepiej wypaść w tej walce. Więc będzie tutaj oczywiście zderzenie umiejętności, woli walki, ale też sprytu. Ten, kto lepiej odnajdzie się w tej walce, wykorzysta słabe punkty rywala, ten będzie miał łatwiej. Jeśli miałbym wskazać faworyta, to postawiłbym na Pawła Pawlaka. Na pewno będzie powtarzał te same akcje, którymi z Michałem wygrywali Askham, Pudzian czy Soldic, a więc podbródkowe, długie ciosy proste i kopnięcia, no przede wszystkim frontalne, ale i middle kicki. To będzie największe zagrożenie. Potem właśnie może ten fakt wyciągnięcia Michała na te rundy mistrzowskie i to może zagrać. Dlatego będzie trzeba być tutaj wybitnie wyczulonym i nie pozwalać na sytuację, w której no walka zamieni się w takie bombardowanie Michała. E, trzeba tutaj będzie na pewno wprowadzić M M A. Wiadomo, stójka no będzie, ale myślę, że powinien pojawić się parter, clinch. E, na pewno najciekawiej będzie w momencie, no kiedy tutaj zobaczymy kulankę między Michałem a Pawłem. E, to będzie wymuszać od tych zawodników no pokazania charakteru, ale i tych umiejętności parterowych, e, czego na pewno im nie brakuje. No i nie ma co mówić, jest to ciekawa walka, budząca emocje, e, i tutaj na pewno każdy z tych zawodników może wygrać i będzie chciał to zrobić. Zobaczymy, czyja motywacja będzie większa i kto finalnie z tym pasem będzie wychodził z klatki. Ja na pewno chciałbym e, dobrego pojedynku, e, takiego, który no trochę potrwa, abyśmy mogli zobaczyć kawał dobrego M M A i widowisko, które zawsze Materla stara się kibicom zapewniać, a w połączeniu z topowym zawodnikiem, jakim jest Paweł Pawlak, no na pewno nie będzie łatwo i Jedno wiemy na pewno, że będzie to coś wielkiego, coś, co na pewno zapisze się w historii polskiego M M A. A jak wam podoba się ten mistrzowski pojedynek, komentarze jak zwykle do waszej dyspozycji. Ja wam bardzo dziękuję za wysłuchanie i oczywiście standardowo zachęcam was do łapkowania, komentowania oraz subskrybowania kanału Cage of M M A. Pozdrawiam was, Tropiciel, trzymajcie się i do usłyszenia.